Rok dwa tysiące pierwszy obfitował w wiele polskich spraw kryminalnych. W tym czasie doszło między innymi do zabójstwa państwa Sobańskich, a także do najbardziej brutalnego napadu na bank w historii naszego kraju. Chodzi oczywiście o napad na filię Kredyt Banku przy ulicy Żelaznej w Warszawie, w wyniku którego śmierć poniosły cztery osoby. Dzisiaj chcę wam jednak opowiedzieć o innym, bardzo bezwzględnym przestępcy, który swoje działania rozpoczął właśnie w roku dwa tysiące pierwszym. siódmego lutego dwa tysiące pierwszego roku poznańscy policjanci otrzymali zgłoszenie dotyczące tego, że w jednym z mieszkań przy ulicy Głogowskiej od wielu godzin słychać głośne dźwięki telewizora, a właścicielka nie odpowiada na pukanie sąsiadów. Wysłano tam więc patrol, który miał za zadanie sprawdzić, dlaczego kobieta od dłuższego czasu zakłóca spokój innych lokatorów. Kiedy funkcjonariusze prewencji dotarli na miejsce, również nie mogli dostać się do mieszkania. Do środka wtargnięto więc siłą, a policjanci szybko zrozumieli, dlaczego mieszkająca tam niespełna osiemnastoletnia Sylwia L. nie odpowiadała na stukanie do drzwi. Dziewczyna była martwa, a funkcjonariusze zastali ją leżącą w kałuży krwi. W jej mieszkaniu panował hałas spowodowany głośnymi dźwiękami telewizora. Od początku nie było wątpliwości, jakoby dziewczyna miała ulec nieszczęśliwemu wypadkowi. Sylwia padła ofiarą morderstwa. Zginęła ona od ran postrzałowych zadanych w tył głowy oraz klatkę piersiową. Na miejscu zdarzenia pojawili się śledczy z Wydziału Kryminalnego. Rozpytywali oni sąsiadów o ofiarę. Jedna z sąsiadek Sylwii zeznała, że faktycznie poprzedniego wieczoru przeszkadzała jej głośna muzyka dobiegająca z mieszkania zamordowanej. Później kobieta miała usłyszeć również głośny krzyk. Nie zaniepokoiło jej to, ponieważ Sylwia pracowała jako prostytutka i podobne sytuacje zdarzały się u niej już wcześniej. Takie zeznania nie wnosiły zbyt dużo do sprawy, a rozwikłanie zagadki tego zabójstwa nie rokowało zbyt dobrze. Śledczych zainteresował jeden fakt. Zauważyli oni, że sąsiedzi Sylwii mieli pozaklejane wizjery w swoich drzwiach wejściowych. Tak jakby sprawca chciał mieć pewność, że nie jest przez nikogo podglądany i może działać w swobodny sposób. Najbliższe dni nie przyniosły jednak żadnego przełomu w śledztwie. Śledczy nie mieli pojęcia, kto mógł zabić niespełna osiemnastoletnią prostytutkę. Wydawało się, że ta sprawa może na zawsze pozostać nierozwiązana.
Kilka dni później we Wrocławiu doszło do kolejnej zbrodni. Tym razem policja została wezwana do mieszkania przy ulicy Piłsudskiego. To tam w kuchni odnaleziono ciała dwóch osób, kobiety i mężczyzny. Szybko udało się ustalić ich tożsamość. Lesia H. pochodziła z Ukrainy i również pracowała jako pani do towarzystwa. Drugą ofiarą był jej partner, Tomasz S. Co ciekawe, w mieszkaniu także zastano włączony telewizor z poziomem głośności ustawionym, jak to się potocznie mówi, na maksa. Autopsja wykazała, iż para zginęła od ran postrzałowych. Do kobiety oddano pięć strzałów, natomiast do jej chłopaka trzy. Kolejny raz nie było żadnych świadków zdarzenia. Ludzie zeznawali tylko, że w miejscu, w którym doszło do zbrodni, znajdowała się agencja towarzyska, a do takich miejsc, jak dobrze wiadomo, przychodzą różni ludzie. To wcale nie pomagało sprawie. Wręcz przeciwnie, sprawcą mógł być w zasadzie każdy. Jedna z kobiet mieszkających na piętrze poniżej wyjawiła śledczym, że tamtego dnia słyszała dziwny dźwięk u sąsiadów. Brzmiało to tak, jak gdyby ktoś przesuwał po podłodze ciężkie przedmioty. Śledczy założyli, że był to właśnie sprawca, który przesuwał ciała zabitych chwilę wcześniej ofiar. Jaki był jednak motyw ataku? Tego nie wiedział nikt. Również i ten przypadek nie został rozwiązany od razu, a policjanci utknęli w martwym punkcie. Killer nie pozwolił jednak o sobie zapomnieć. Już miesiąc później uderzył kolejny raz. Tym razem za ofiary obrał sobie małżeństwo, które zamieszkiwało wrocławskie Kuźniki. Sposób działania sprawcy był niemal identyczny jak w przypadku zbrodni w Poznaniu oraz Wrocławiu. Zabójca posługiwał się bronią palną i uśmiercał ofiary poprzez strzał w głowę. Jan K. zginął od czterech kul, natomiast jego żona Barbara od sześciu. Już wtedy policja przeczuwała, że może być to sprawka seryjnego mordercy. Na dolnośląską społeczność padł blady strach. W mieście i okolicach grasował szaleniec, który bez wahania pozbawiał innych życia, a policja nie była w stanie go namierzyć. Mieszkańcy wiedzieli, że morderca jest niebezpieczny, ponieważ nie atakował on w odległych odstępach czasowych. W przeciągu miesiąca z jego ręki śmierć poniosło pięć osób. Ludzie bali się wieczorami wychodzić z domu i skrupulatnie sprawdzali, czy aby na pewno dobrze zamknęli drzwi wejściowe do swoich mieszkań. Ta sprawa doczekała się jednak rozwiązania. Zapewne słyszeliście już o dziesiątkach, a może nawet i setkach spraw kryminalnych, które do dziś pozostają nierozwiązane i budzą więcej pytań niż odpowiedzi. W przypadku tej konkretnej historii było jednak zupełnie na odwrót. Policjanci mieli ogromne szczęście. dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące pierwszego roku na jednym z wrocławskich skrzyżowań doszło do stłuczki. Wypadek spowodował kierowca dużego Fiata, który uderzył w przejeżdżającego Poloneza.
Sprawca kolizji uciekł z miejsca zdarzenia. Jako iż świadków tego wydarzenia było dosyć sporo, to bardzo szybko zawiadomiono policję. Funkcjonariuszom udało się natrafić na uciekiniera i ruszyli oni w pościg za nieodpowiedzialnym kierowcą. Mężczyzna był nieustępliwy i przez ponad dwadzieścia minut próbował zgubić radiowóz. W końcu popełnił jednak błąd i został zatrzymany przez wrocławskich policjantów. Śledczy próbowali obezwładnić pirata drogowego, który był w stosunku do nich agresywny. Po krótkiej chwili udało im się zakuć go w kajdanki. Mężczyzna był nietrzeźwy. Uciekinierem okazał się trzydziestosześcioletni Krzysztof Gawlik. Ten człowiek został poddany badaniom krwi. Okazało się, że prowadził samochód mając we krwi dwa i pół promila alkoholu. Jako że mężczyzna zachowywał się bardzo nieobliczalnie, to policjanci postanowili przeszukać jego samochód. Był to strzał w dziesiątkę. W bagażniku dużego Fiata znajdowała się broń palna. Był nią pistolet maszynowy typu Skorpion. To właśnie takiej broni używał sprawca zabójstw, które zostały dokonane w Poznaniu oraz we Wrocławiu. Wtedy to bardzo dokładnie prześledzono, kim jest zatrzymany i czy może być on sprawcą tamtych ataków. Udało się ustalić, że mężczyzna urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku w Świerczynie. Dzieciństwo Krzysztofa nie należało do szczęśliwych. Jego ojciec ciężko pracował, był górnikiem. Niestety bardzo nadużywał on alkoholu. Kiedy wracał pijany z pracy, często stosował wobec swojej żony i syna przemoc fizyczną. Matka Gawlika nie pracowała. Zamiast tego zajmowała się domem. Krzysztof ukończył szkołę i zdobył zawód kierowcy mechanika, a następnie sam zaczął trudnić się górnictwem. Jako niespełna dwudziestoletni mężczyzna zatrudnił się w wałbrzyskiej kopalni Julia. Pracował tam niecałe dziesięć lat. W międzyczasie zdążył się ożenić i spłodzić córkę. Trzydziestosześciolatek był wielkim fanem muzyki rozrywkowej. Dla przyjemności grywał też na akordeonie. Wcześniej mężczyzna odbył także służbę wojskową. Przełożeni wypowiadali się o nim w superlatywach. Gawlik miał być zdyscyplinowany oraz obowiązkowy. Również i znajomi Krzysztofa opisywali go jako człowieka rzetelnego i godnego zaufania. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym Krzysztof popadł w pierwsze tarapaty finansowe. Kopalnia, w której pracował mężczyzna, została zamknięta, a sam Gawlik otrzymał trzy tysiące złotych odprawy i został bez pracy. Mężczyzna postanowił założyć własny biznes, ponieważ wierzył, że będzie to dla niego szansa na duże pieniądze. Nie wszystko jednak szło po jego myśli. Krzysztof zaczął handlować stolarką budowlaną. Na początku firma przynosiła niezłe dochody, jednak z czasem właściciele hurtowni zalegali mężczyźnie z płatnościami, a on sam musiał popadać w poważne długi.
Gawlik był zdesperowany. W końcu musiał za coś utrzymać swoje mieszkanie znajdujące się w Wałbrzychu. Miał również rodzinę. Chciał, aby jego żonie i córce niczego nie zabrakło. Z tego powodu regularnie wykłócał się ze swoimi dłużnikami. Wielokrotnie groził im pobiciem, a nawet śmiercią. Z powodu gróźb karalnych trafił do aresztu. Przesiedział tam siedem miesięcy, od czerwca roku dwutysięcznego do stycznia dwa tysiące pierwszego roku. W końcu udało mu się wyjść na wolność za kaucją. Od tego czasu mężczyzna oficjalnie szukał pracy. Często wyjeżdżał między innymi do Poznania i Wrocławia. Mówił swojej żonie, że wyjeżdża w interesach, dlatego nie wzbudzał podejrzeń. Czym tak naprawdę się zajmował? Już za moment się dowiecie. Wróćmy jednak do wątku, w którym to trzydziestosześcioletni Krzysztof Gawlik został zatrzymany za jazdę po pijanemu oraz posiadanie broni palnej. Początkowo mężczyzna zeznawał, że znaleziona w bagażniku broń faktycznie należy do niego, jednak nigdy nie była używana. Krzysztof twierdził, iż kupił broń na przejściu granicznym z Czechami. Miał nosić przy sobie broń palną, ponieważ jak przekonywał śledczych, bardzo obawiał się on o własne życie. Zeznawał, iż wielokrotnie mu grożono i próbowano go pobić. Pistolet miał mu służyć jedynie do samoobrony. Policjanci nie wierzyli w wersję wydarzeń trzydziestosześciolatka. Postanowiono dokładnie sprawdzić ów pistolet. Analiza potwierdziła, że to właśnie z tej broni dokonano pięciu nierozwiązanych zabójstw, które miały miejsce w przeciągu ostatniego miesiąca. Wtedy Gawlik wiedział, że nie uda mu się już uniknąć odpowiedzialności za przestępstwa, których dokonał. Widząc, że sytuacja jest beznadziejna, po prostu przyznał się do morderstw. Później opowiadał o nich z dumą. W jego głosie nie było wstydu ani żadnych wyrzutów sumienia. Krzysztof zeznał, że los ciężko go doświadczał i uznał on, iż życie zgodnie z literą prawa nie ma sensu. Z tego powodu wymyślił świetny plan pozwalający na szybkie wzbogacenie się. Postanowił on wyszukiwać swoje ofiary w prasie, a następnie okradać je i w ten sposób dorabiać się łatwych pieniędzy. Podczas pobytu w Poznaniu zdobył on kontakt do prostytutki Sylwii L. Było to szóstego lutego dwa tysiące pierwszego roku. Gawlik zadzwonił wtedy do kobiety z budki telefonicznej i umówił się na spotkanie w jej mieszkaniu. Mężczyzna zadbał o to, aby nikt go nie rozpoznał. Założył okulary i dokleił sztuczne wąsy. Nawet poruszał się w charakterystyczny i nienaturalny sposób. Sylwia zauważyła, że jej klient wygląda bardzo dziwnie, dlatego nie zgodziła się wpuścić go do mieszkania. Mężczyzna był jednak nieustępliwy i przez długi czas nalegał, aby kobieta pozwoliła mu chociaż na krótkie spotkanie.
Około godziny dwudziestej pierwszej kobieta dała się uprosić i wpuściła trzydziestosześciolatka do domu. Uradowany Gawlik poprosił Sylwię, aby przygotowała odpowiedni nastrój i włączyła muzykę, a w tym czasie on pójdzie się wykąpać. Dziewczyna przystała na jego propozycję. Gawlik wszedł do łazienki i zamknął za sobą drzwi. Dla niepoznaki odkręcił kurki, a wanna zaczęła wypełniać się wodą. Minęło kilka chwil, a mężczyzna wyciągnął broń i przykręcił do niej tłumik. Później wszystko działo się już bardzo szybko. Gawlik opuścił łazienkę, podszedł do niespełna osiemnastoletniej kobiety i strzelił jej w tył głowy, a następnie w klatkę piersiową. To była prawdziwa egzekucja. Zabójca był opanowany i działał z zimną krwią. Po wszystkim zabrał z mieszkania kilka kosztowności i wyszedł na klatkę schodową. Co ciekawe, Gawlik nie skorzystał z windy, ponieważ obawiał się, że się w niej zatnie i zostanie schwytany przez policjantów. Zamiast tego wybrał schody. Miał szczęście, ponieważ nikt z sąsiadów go nie widział i udało mu się bezpiecznie opuścić miejsce zbrodni. Później mężczyzna wrócił do Wałbrzycha. Nie zrezygnował on jednak ze swojej przestępczej działalności. Już dwunastego lutego Skorpion, jak został później okrzyknięty przez media, pojawił się we Wrocławiu. Tym razem Krzysztof umówił się na spotkanie z prostytutką ukraińskiego pochodzenia. Lesia H. przebywała wtedy w mieszkaniu wraz ze swoim partnerem Tomaszem S. Nie jest do końca jasne, w jaki sposób Gawlik obezwładnił parę, jednak wiadomo, że przed śmiercią zarówno kobieta, jak i jej chłopak byli torturowani. Skorpion zostawił na ich ciele ślady, które zadał prawdopodobnie nożem. Być może sprawca tak długo znęcał się nad parą, ponieważ chciał od nich wyciągnąć jakieś informacje, a być może już wtedy przeżywał prawdziwą fascynację zbrodnią i takie działanie po prostu mu się podobało. W każdym razie po dłuższej chwili Gawlik zastrzelił swoje ofiary. Zrobił to tak jak podczas swojej pierwszej zbrodni. Oddał kilka strzałów w tył głowy nieszczęśników. Skorpion co prawda nie zostawił po sobie żadnych odcisków palców, natomiast w mieszkaniu zostały łuski, które pozwoliły funkcjonariuszom zidentyfikować broń, jaką posługiwał się sprawca. Sam oskarżony twierdził, że po zabójstwie przy ulicy Piłsudskiego nie opuścił mieszkania od razu. Wcześniej opracował bowiem chytry, ale i straszny plan. Zamieszczał on ogłoszenia na giełdzie dolnośląskiej, gdzie próbował zachęcić ludzi sprzedażą samochodów w atrakcyjnej cenie. Do mieszkania prostytutki z Ukrainy zaprosił Henryka K. i Janusza S. Liczył na to, że zainteresowani kupnem samochodu mężczyźni przyniosą gotówkę, z której on sam będzie mógł ich później ograbić. Nie wszystko szło jednak po myśli zbrodniarza. Gawlik uciekł z mieszkania przy ulicy Piłsudskiego, ponieważ spłoszyło go natarczywe pukanie do drzwi.
Skorpion postanowił wycofać się i wyskoczył z balkonu mieszkania. Nie zrobił sobie krzywdy, ponieważ lokal znajdował się na pierwszym piętrze. Następnie Gawlik udał się na dworzec kolejowy, wsiadł do najbliższego pociągu jadącego w kierunku Wałbrzycha i wrócił do rodziny. W jego głowie aż kotłowały się mordercze myśli. Pozbawianie życia zaczęło sprawiać mu przyjemność. Ponadto można było na tym dobrze zarobić i wesprzeć budżet rodziny. Skorpion postanowił uderzyć kolejny raz. Tym razem nie zmienił obszaru swoich działań i znowu szukał potencjalnych ofiar we Wrocławiu. dziesiątego marca dwa tysiące pierwszego roku umówił się on z małżeństwem mieszkającym przy ulicy Majakowskiego. Morderca odpowiedział na ogłoszenie wynajmu mieszkania i właśnie pod takim pretekstem umówił się na rozmowę. Jan K. i jego żona Barbara zupełnie nie zdawali sobie sprawy z niebezpieczeństwa, jakie im groziło. Według zeznań Gawlika mężczyzna nie przyszedł tam, by zabić. Chciał on wynająć od pary mieszkanie tylko na okres miesiąca, aby móc do niego zwabiać swoje inne ofiary. Małżeństwo nie chciało jednak wynajmować mieszkania na tak krótki okres. Zażądali oni, aby nowy najemca zdecydował się zapłacić chociaż za pół roku z góry. To nie spodobało się Skorpionowi, który postanowił zabić tę niewinną parę. Należy nadmienić, że ważnym elementem tych trzech ataków Gawlika był głośno idący telewizor lub radio, które pozwalały mu zagłuszać odgłosy wydawane przez broń palną. Co prawda sprawca używał tłumika, jednak wbrew temu, co jest pokazywane w filmach, broń z tłumikiem wcale nie jest bardzo cicha. Oczywiście huk spowodowany wystrzałem jest dużo mniejszy niż w przypadku broni bez tłumika, jednak nadal może wynosić około stu dwudziestu pięciu decybeli. Wróćmy jednak do sprawy. Krzysztof Gawlik poczuł, że jest bezkarny, a jego bezprawne działania coraz bardziej przypadały mu do gustu. Z tego względu postanowił on nie rezygnować z ryzykownego sposobu na zarabianie pieniędzy. Żonie i córce mówił, że wyjeżdża w interesach, natomiast w rzeczywistości polował na kolejne ofiary. Mężczyzna znowu namierzył parę, która zamieściła w gazecie ogłoszenie dotyczące wynajmu mieszkania. Tym razem zrezygnował jednak z ataku, a ci ludzie cudem uniknęli śmierci. Zdecydował się jednak zabić małżeństwo, z którym umówił się dwudziestego pierwszego marca w ich mieszkaniu. Do Wrocławia Gawlik przyjechał jednak zbyt późno i z tego względu nie udało mu się dostać do lokalu, ponieważ małżeństwa nie było już w środku. Wściekły mężczyzna udał się więc do sklepu, gdzie zakupił sporą ilość alkoholu, którą następnie wypił. Później nietrzeźwy usiadł za kierownicą swojego Fiata, którym spowodował kolizję i został zatrzymany przez policję.
Warto nadmienić, że Gawlik wielokrotnie zmieniał swoje zeznania. Czasami twierdził, że nikogo nie zabił. Innym razem, że pierwszej zbrodni dokonał już w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. Próbował też wprowadzać w błąd śledczych, mówiąc, iż zabijał na zlecenie. Morderca został przebadany przez biegłych psychiatrów. Stwierdzono, iż mężczyzna jest osobą poczytalną o przeciętnej inteligencji, jednak cechuje go chłód emocjonalny. Lekarze doszli także do wniosku, że pierwotnie Skorpion faktycznie zabijał tylko z chęci zysku, jednak po jakimś czasie stało się to jego stylem życia. Morderstwo było czymś, co go kręciło i dawało mu dodatkowy zastrzyk adrenaliny. Rodzina mężczyzny nie wierzyła w to, że to właśnie ich krewny jest poszukiwanym mordercą. Nawet teściowa Gawlika mówiła o nim, że był on uprzejmym, pracowitym człowiekiem, który, co było dla niej ważne, nie miał żadnych nałogów. Fakty przedstawiały jednak zupełnie inny obraz Krzysztofa Gawlika. Proces Skorpiona rozpoczął się w czerwcu dwa tysiące drugiego roku. Rozprawą przewodził sędzia Wiesław Rodziewicz. Gawlik odpowiadał za zabójstwo pięciu osób z motywacji zasługującej na szczególne potępienie. Opinia publiczna domagała się kary śmierci dla mieszkańca Wałbrzycha. Sam oskarżony wydawał się być niezbyt przejęty całym procesem. Określał się jako człowiek z mocną psychiką, który by osiągnąć swoje cele jest gotowy na wszystko. Z drugiej strony mówił o swej wrażliwości, która miała przejawiać się w tym, że mężczyzna wzruszał się podczas oglądania filmów o smutnej tematyce. Jego zachowanie na sali sądowej nie wskazywało jednak na to, jakoby mężczyzna miał posiadać w sobie jakąkolwiek wrażliwość. Kiedy prokurator przytaczał to, w jaki sposób Skorpion pozbawiał życia swoje ofiary, sam oskarżony ziewał lub robił lekceważące miny. Gawlik często prosił też o przerwy w rozprawie, argumentując to tym, że jest śpiący lub głodny. Często też szeroko się uśmiechał, a gdy pytano go o powód jego radości, ten po prostu odpowiadał, że jest dziś w świetnym humorze. Skorpion patrzył w oczy rodzinom swych ofiar i nie robiło to na nim żadnego wrażenia. Nie przeprosił również za swoje czyny. Na pytanie dotyczące tego, dlaczego zabijał, Gawlik odpowiedział krótko. Odrzekł, że po prostu lubił patrzeć na moment, w którym umierają ludzie. Oczywiście chodziło też o kwestie finansowe. Z tego względu Skorpion bez wahania odbierał życie drugiemu człowiekowi. Wkrótce zapadł też wyrok w sprawie mężczyzny. Bardzo surowy wyrok. Krzysztof Gawlik za pięć zabójstw został skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności z możliwością zwolnienia warunkowego dopiero po pięćdziesięciu latach spędzonych za kratami. To oznacza, że o zwolnienie warunkowe mężczyzna będzie mógł ubiegać się dopiero w dwa tysiące pięćdziesiątym pierwszym roku, mając wtedy osiemdziesiąt sześć lat.
Ciekawostką jest fakt, że pełnomocnik Skorpiona przyznana mu z urzędu chciała wnieść apelację do sądu drugiej instancji. Sam Gawlik podziękował jej za starania, jednak poprosił, aby tego nie robiła. Była to sytuacja nadzwyczajna. Takie działanie mordercy przesądzało o tym, że już do końca swoich dni zostanie on w zakładzie karnym. Sam skazany miał jednak zupełnie inne plany. Krzysztof Gawlik został osadzony w więzieniu w Wołowie. Przez dłuższy czas odsiadywał swój wyrok, nie sprawiając specjalnych problemów służbie więziennej. Nie było to jednak spowodowane tym, że mężczyzna się resocjalizował. Skorpion skrupulatnie planował ucieczkę. Używając nogi od swojej pryczy, każdej nocy drążył dziurę w ścianie. Jak podała służba więzienna, w listopadzie dwa tysiące czwartego roku ten otwór miał już prawie trzydzieści centymetrów, a samemu skazanemu została już tylko jedna cegła i w zasadzie mógł on podejmować próbę ucieczki z zakładu karnego. Jego plan został jednak udaremniony, a morderca, który odebrał życie pięciu osobom, pozostał za kratami. Nie była to jednak jego jedyna próba ucieczki. Zaledwie trzy miesiące temu Gawlik próbował zbiec ponownie, tym razem z więzienia przy ulicy Kleczkowskiej we Wrocławiu. Kolejny raz przebił on ścianę celi, a na jego wyposażeniu znalazła się lina zrobiona z koca i woreczków na chleb. Skorpion znowu był bardzo bliski osiągnięcia swojego celu. Strażnicy zatrzymali go niemal w ostatniej chwili, kiedy mężczyzna chciał wyłamać kratę w swojej celi. Jego próby ucieczki dowodzą tego, że Gawlik wcale nie pogodził się z tym, iż przyjdzie mu umrzeć w zamknięciu. Pozostaje mieć nadzieję, że cały czas jest on dobrze pilnowany. Gdyby Skorpionowi udało się uciec, to stanowiłby poważne zagrożenie dla całego społeczeństwa.